Siemano, witam was bardzo serdecznie w takim odcinku informacyjnym. Włączę sobie muzykę i już wam pokażę, e, na czym to będzie polegało. Chciałbym wam przedstawić pierwszą ligę e, youtuberów na, w lidze Velocter. Już jest potwierdzona, wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Jeśli chodzi o pierwszą ligę, druga i trzecia liga pojawi się w weekend, więc też wam zaprezentuję wszystkich zawodników, wszystkie kanały. E, ogólnie na początku od razu powiem, że linki do kanałów macie w opisie pod spodem oraz jeśli wejdziecie na Velocter w pierwszą ligę, też macie, wystarczy kliknąć w nazwę zawodnika i przenosi was na jego kanał. Więc przejdźmy po kolei do zawodników ligi pierwszej. No czyli <clears throat> od razu powiem, że braliśmy pod uwagę ośmiu najlepszych zawodników z YouTube Master League, czyli ćwierćfinalistów, i do tego braliśmy pod uwagę Madesona, który ma najwięcej widzów ogólnie w Polsce, jeśli chodzi o FIFA, oraz zostały dwa wolne miejsca, gdyż Technostrefa, czyli Szakal, niestety nie ma czasu, żeby to nagrywać. Tak samo odmówił Konrix, więc zostały wolne miejsca, w które wskoczył Adalbert oraz Jacob. Co do Adalberta i Jacoba zaraz przejdziemy, więc na razie widzicie mój profil. Macie uczestnika numer jeden, wy, wy mnie wszyscy chyba znacie, więc nie będę nic wam o sobie mówił. Jeśli chcecie ogólnie dowiedzieć się więcej o tych graczach, ale chyba każdy już zna każdego z ligi numer jeden, to wystarczy wejść na jego kanał i zobaczyć co i jak, o co chodzi. Przejdźmy dalej, mamy Madesona, gościa, który ma najwięcej widzów, tak jak już mówiłem, na pewno będzie mocnym punktem tej ligi i ogólnie myślę, że może dużo namieszać, dużo sprawić niespodzianek w tym turnieju na plus, czyli jak dla mnie stawiam go w pierwszej trójce w tym turnieju. Ehm, jakim klubem będzie grał Madeson? Może Arsenal? Nie wiem, zapytajcie go. Macie jego kanał. Piszcie w komentarzach oczywiście pod spodem, jak myślicie, kto będzie grał jakim klubem. Co do jeszcze klubów, to będziemy się zastanawiać, jak najlepiej ustawić, żeby ciągle nie było tych samych meczy. Przejdźmy dalej, mamy Manchu. Ja, jeśli chodzi o Mancha, też na pewno... Ogólnie tutaj w pierwszej lidze już nie ma łatwych przeciwników, no bądźmy szczerzy, jest to liga numer jeden, więc sami najlepsi. Najlepsze dziesięć osób z polskiego YouTube'a, jeśli chodzi o peceta. Ehm, więc Manchu stawiam na Manchester United, na pewno będzie tutaj dużo mieszał. Więc mamy kolejny klub z ligi angielskiej, kolejnego zawodnika naprawdę mocnego. Jest w finale YouTube Master League, który mamy rozgrywać, więc naprawdę na pewno będzie ciężko też z nim wygrać. Ogólnie gracze na razie Mason i Manchu tak pomiędzy, może nie aż tak bardzo ofensywni, ale grający mądrzej z głową.
E, dalej mamy Dominika, <clears throat> który, z którym miałem przyjemność grać w bodajże ćwierćfinale YouTube Master League i widzieliście, że pierwsze spotkanie było bardzo emocjonujące. Na pewno jeśli będzie miał do możliwości wyboru reprezentację, to myślę, że zagra Brazylią. Wiem, że w tym się czuje najlepiej i ogólnie bardziej styl ofensywny wydaje mi się, że prezentuje. E, chociaż ostatnio słyszałem, że zaczyna kombinować coś z ustawieniami, więc może, może nas zaskoczy jeszcze. Tym bardziej ta przerwa na kanale, którą planuję, to może dlatego, że <laughs> będzie trenował. <laughs> Także następny, następny świetny zawodnik. Przechodzimy dalej, mamy Radola. Radola, z którym grałem w półfinale. E, no tam mecze skończyły się, praktycznie dwumecz skończył się w pierwszym meczu bardzo szybko, ale nie jednak, e, niemniej doszedł do tego półfinału i coś zaprezentował, więc myślę, że, że też tutaj łatwo nie odpuści. E, nie typuję, bo nie wiem, w którym, w którym miejscu go uplasować, naprawdę zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mm, ale ogólnie myślę, że e, co do klubu, to też pewnie albo wybierze Real Madryt, wątpię, żeby grał Newcastle United, bo to będzie samobój, że tak powiem, z jego strony, jeśli tak zrobi, więc piszcie w komentarzach, jak myślicie. E, przejdźmy dalej, mamy Inku, czyli Inkizę, e, którym widzieliście na live'ie, e, co się <laughs> działo, jakie, jakie boje toczyłem, także <clears throat> z tego co widzę, Inko jest w formie i mam nadzieję, że uda się mu, uda się mu zagrać jak najlepiej w tej lidze.
Kiedy wydawało się, że wszystko stracone, odnalazłam prawdę. Wiedziałam już, kim muszę się stać.
E, pewnie też wybierze Real Madryt, bo wątpię, żeby wybrał inny, inny zespół. Tym się gra najlepiej, jest kibicem Realu, więc myślę, że tym się czuje najlepiej. E, także Inku kolejny świetny zawodnik, nie grający defensywnie, bardziej ofensywnie. Roni, którego mieliście okazję zobaczyć w półfinale w pojedynku z Manchu. Oj, tam było naprawdę blisko, niedużo brakło, żeby awansował do finału, więc też może dużo, dużo namieszać w tej lidze. E, dlatego no, nie postawiłbym nawet co do, co do jednego pewnego miejsca, bo nie wiadomo, kto tu zajmie jakie, jakie będą ogólnie układy i, i jak to będzie wszystko wyglądało. Ale myślę, że też wart, gracz wart e, naprawdę zobaczenia. E, z Ronim nie grałem za dużo, ale mm, z tego co widziałem, to chyba też wybierał Real Madryt, jak większość pewnie. Także postaramy się jakieś zasady zrobić, tak żeby nie było ciągle Realu, ale zobaczymy. Na pewno będą dostępne reprezentacje do grania, więc myślę, że będzie ok. Eee, następnego macie Wibę. Wibę, którego chyba znam najmniej z tych wszystkich. Wiem, że gra karierę P S G, że był w YouTube Master League w grupie na miejscu numer trzy bodajże, e, którego kanał prezentuje się naprawdę fajnie i no, kompletnie nie wiem, e, jakim zespołem będzie grał, ale chyba wydaje mi się, że to jest też, nie żeby nie skłamać, Real lub Manchester. Tak, tutaj właśnie widzimy Manchesterem United, czyżby?
No może wy więcej wiecie na ten temat. Ja się przyznam szczerze, że no nie, nie śledziłem jeszcze aż tak dobrze, ale muszę zobaczyć, <laughs> no jednak to jest rywal. <laughs> Ale ogólnie mam nadzieję, że też dobrze, fajnie się zaprezentuje. <clears throat> On bodajże... A, mój fail. Wibe przecież nie zajął trzeciego miejsca, tylko odpadł z Manczu w ćwierćfinale, tak mi się wydaje, że tak było. Ale sfailowałem teraz. No więc naprawdę nice one. Przechodzimy do zacnego Wojciecha, czyli Adalberta. Gracz, który używa dużo trików, naprawdę byłoby ciekawe, <laughs> jeśli grałby z Pixelsą w jednej lidze, gdyż obaj naprawdę lubią sobie używać zwodów, ale Adalbert wygrał swój mecz z Nexiumem sześć do jednego. Był to mecz o ligę numer jeden i dzięki temu znalazł się w tej lidze, więc naprawdę zasłużenie. I, <clears throat> i myślę, że niełatwo będzie z nim wygrać, e, jeśli chodzi o, o jego, jego styl. Na pewno będzie się wyróżniał, bo nie ma takiego drugiego tutaj chyba w tej lidze pierwszej, który używa tak trików, więc jego mecze będą ciekawe i jeśli chodzi o pod względem e, efektownym i efektywnym, mam nadzieję, że też. Przejdźmy do ostatniego zawodnika, czyli Jacob Play. Jacob, który wygrał swoje spotkanie z Kubakaczem i dzięki temu awansował do, do pierwszej ligi. E, tak jak już mówiłem, były te dwa wolne miejsca, wykorzystał swoją szansę, no i jest w pierwszej lidze, co mnie cieszy, bo sądzę, że zasługuje na nie. I myślę, że, że też na pewno dobrze się zaprezentuje. E, jeśli chodzi o Jacoba, właśnie też nie wiem, podobnie jak Wibe, jakim zespołem gra najczęściej. Także piszcie w komentarzach pod spodem, kto według was zajmie jakie miejsce w pierwszej lidze, kto wygra, kto spadnie. Przypominam, że dwóch ziomów spada, dwóch z drugiej ligi awansuje, więc to jest analogiczne. Czyli ogólnie dwóch najsłabszych z pierwszej ligi pożegna się z nią już za pięć miesięcy bodajże. Więc to by było na tyle. Przedstawiłem wam wszystkich, macie ich poniżej w filmie. Yy, poniżej w sumie nawet chyba nie muszę dodawać yy, w opisie linków do ich kanałów, po prostu sami sobie wpiszecie tak jak widzicie. I no tak jak mówiłem, komentujcie, kto waszym zdaniem wygra, kto przegra, jakie będą miejsca. I to było na tyle, trzymajcie się, na razie i piona.